Laudetur Jezus Chrystus. Tym razem omawiamy piąty rozdział Ewangelii według świętego Mateusza, werset 44, to znaczy, co znaczy miłować nieprzyjaciół. Zgadzamy się z tym, że powinniśmy pohamować pragnienie odpłacania złem za zło tym, którzy nas krzywdzą. Ale czy musimy ich dodatkowo miłować? Czy w ogóle da się pokochać kogokolwiek na zamówienie? Zalecenie, aby kochać nieprzyjaciół, skierowane jest przez Jezusa do uczniów tuż po słowach: słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził? To jest Ewangelia Mateusza, 5 rozdział, werset 43. Będziesz miłował swego bliźniego to cytat ze Starego Testamentu, przywołany także przez Jezusa w innym miejscu jako drugie z najważniejszych przykazań, które brzmi: będziesz miłował bliźniego jak siebie samego. To jest Księga Kapłańska, 19 rozdział, 18 werset. Największe i pierwsze przykazanie brzmi natomiast: będziesz miłował Pana Boga Twego. Księga Powtórzonego Prawa, 6 rozdział, 5 werset. Zgodnie ze słowami Jezusa, na tych dwóch przykazaniach opiera się całe prawo i prorocy. Przykazania te nie wspominają nic o tym, aby nienawidzić nieprzyjaciela. Niemniej jednak, jeśli mamy kochać tylko swoich bliźnich, a bliźnich zdefiniujemy jako bliskie nam osoby, to można by uznać, że nie musimy lubić, a wręcz możemy nienawidzić tych, którzy są nam obcy. Jezus mówi tymczasem: nie, powinniście miłować także obcych. Pewna trudność tego zalecenia wiąże się z emocjonalnym ładunkiem, jaki niesie dla wielu z nas słowo kochać czy miłować. Tymczasem miłość, o jakiej mówiono zarówno w Ewangelii, jak i prawo, ma bardzo praktyczny wymiar. Nie miłujemy słowem, językiem, ale czynem i prawdą. Miłość bliźniego wyraża się choćby w tym, że podajemy mu pomocną dłoń w potrzebie. Jezus chce zatem powiedzieć: podaj obcemu, a nawet nieprzyjacielowi pomocną dłoń, jeśli tego potrzebuje, bez względu na uczucie, jakie do niego żywisz.
Jeśli jednak chcielibyśmy trochę popracować nad uczuciami, jakie żywymi do nieprzyjaciół, Jezus daje nam ku temu pewne wskazówki, mówiąc: módlcie się za tych, którzy was prześladują. Lub jak czytamy u ewangelisty Łukasza, 6 rozdział, 28 werset, módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Gdyby spytać chrześcijanina, który zdecydował się zastosować to zalecenie, okazałoby się, że wytrwałość w modlitwie za kogoś, kogo nie lubimy, rzeczywiście powoduje znaczącą zmianę w nastawieniu do tej osoby, do czego też zachęcamy. Najlepszym sposobem pozbycia się wroga jest zaprzyjaźnienie się z nim. Święty Paweł, który zgadza się z Jezusem w tej kwestii, podobnie zresztą jak we wszystkich innych, podsumowuje to w następujących słowach: nie daj się przezwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. List do Rzymian, 12 rozdział, 21 werset. Aby dodatkowo wzmocnić swój przekaz, apostoł cytuje także Księgę Przysłów, 25 rozdział, wersety 21-22. Jeżeli nieprzyjaciel twój cierpi głód, nakarm go. Jeżeli pragnie, napój go. Tak bowiem czyniąc, węgle żarzące zgromadzisz nad jego głową. Niezależnie od tego, jakie było pierwotne znaczenie tego przysłowia, Paweł modyfikuje je, usuwając pozostałe słowa „a Pan ci za to zapłaci”, promując tym samym większą bezinteresowność pomocy, jaką oferujemy drugiemu człowiekowi. W takim kontekście węgle żarzące mogą oznaczać poczucie wstydu odczuwanego przez nieprzyjaciela, któremu za zło odpłaciliśmy dobrem. Sytuacja, w której zamiast się mścić, okazujemy nieprzyjacielowi miłość, może zatem doprowadzić obydwie strony do wewnętrznej przemiany na lepsze. I choć taka przemiana może nieraz trwać bardzo, ale to bardzo długo, ważne, żeby nie zwlekać z czynieniem dobra i wierzyć, że w stosownym czasie pojawią się także właściwe uczucia. Kolejny odcinek, który będzie, to właśnie co to konkretnie znaczy być doskonałym, czyli na zło odpowiadaj dobrem. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.